Witamy w świecie Daci. Nazywam się Mariusz Rataj, po drugiej stronie obiektywu Maciej Kukiełka. Jesteśmy doradcami handlowymi w firmie Carrara, autoryzowanym salonie sprzedaży samochodów Dacia w Lublinie. Czas na następną produkcję. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku zaprezentujemy Dustera z silnikiem jeden trzy sto trzydzieści koni, T C E turbo doładowana benzyna. Odpowiadamy tym samym na zapotrzebowanie internauty, na wielokrotne zapytania i oto jest Dacia Duster, wersja Essential, stutrzydziestokonna benzyna, turbo doładowana, w kolorze szary komet. Zaczynamy prezentację. Skupimy się na silniku, czyli tym, co jest najważniejsze w tym samochodzie. Spójrzcie. Siłowniki. Konstrukcja Renault Nissan jeździ również w marce premium. Turbo doła-, turbo doładowana benzyna z wtryskiem bezpośrednim, sto trzydzieści koni i parametry silnika. dwieście czterdzieści niutonometrów przy obrotach tysiąc sześćset obrotów na minutę. Zwróćcie uwagę, że ten moment obrotowy jest charakterystyczny bardziej dla diesla niż dla benzyny. tysiąc sześćset obrotów na minutę, no to diesel, nasz diesel, diesel D C I ma około tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Co to daje? Dynamikę jazdy. Nie mówię o szybkości jazdy, bo Duster nie jest samochodem sportowym ani wyścigowym, ale dynamika jazdy, czyli zbieranie się z jazdy, wyprzedzanie, małe szaleństwo na drogach, nie będzie stanowiło tu żadnego problemu. Ten silnik, osiągi jego to jest również dziesięć i sześć dziesiątych sekundy do setki. Całkiem fajnie, prawda? Sześciobiegowa skrzynia biegów daje ro-, również możliwość osiągnięcia dosyć szybko momentu obrotowego, dosyć szybkiej jazdy. Średnie spalanie? Przy silniku z napędem naprzód średnie spalanie jest około pięć i siedem dziesiątych litra. Podane przez producenta, jak będzie palił samochód w rzeczywistości, wszystko zależy od Was. Przy napędzie na obie osie spalanie wzrasta o około litr. Ktoś mi zarzucił na naszym, e, naszym kanale YouTubie, że nie mówię o złych rzeczach w naszych samochodach Daci. Więc tak, dostrzegam jedną wadę w tym silniku. Nie można jeździć nim wolno. Przy tych parametrach i mocy jazda powolna po prostu mija się z celem. Ja na pewno nie jeździłbym wolno ani łagodnie, no bo sto trzydzieści koni, ten moment obrotowy daje możliwości, a czegoż by nie skorzystać z takich możliwości. Oczywiście wtedy wzrasta spalanie i to jest jego druga wada. Tak bardziej poważnie, jego najmocniejszą, największą wadą jest emisja spalin. Na poziomie około stu pięćdziesięciu Gram dwutlenku węgla na kilometr jest to dosyć duże, w związku z tym nie wpisuje się w te parametry unijne, ekoparametry unijne, w związku z tym dostępność tego silnika, jak również możliwości produkcyjne są mocno ograniczone. Ale nie przejmujcie się, mamy jeszcze kilka egzemplarzy z tym silnikiem, chyba jeszcze stupięćdziesięciokonnym, także jeżeli chcielibyście kupić takie auto, zapraszam. Co do wersji wyposażenia, mamy tutaj tak zwanego Essentiala, Essential, czyli jedna z podstawowych wersji, ale z tym silnikiem klimatyzacja jest w standardzie. W standardzie jest, jest również centralny zamek z pilotem, elektryczne szyby w drzwiach przednich oraz zestaw radio z bluetoothem, zestawem głośno mówiącym do rozmów telefonicznych. Regulacja wysokości fotela kierowcy, dwupłaszczyznowa kolumna kierownicy oraz komputer pokładowy też jest w standardzie. Z wyposażenia bezpieczeństwa czynnego A B S, E S P, sześć poduszek powietrznych zapewniają bezpieczeństwo na należytym poziomie. Cechą charakterystyczną wersji Essential są stalowe felgi. Są również czarne obudowy lusterek. Następnie czarne relingi. One są w standardzie w tej wersji, nie musicie jej domawiać. Czarne klamki. I w tym wyposażeniu nie zamówimy, nie zamówicie pakietu Look, o którym często wspominam. Jeżeli chcielibyście przyciemnić tylne szyby, możemy to zrobić. Jest specjalistyczna fi-, firma, która wykleja folią tylne szyby. Koszt jest to około, o ile dobrze pamiętam, sześćset złotych, a przyciemnia wnętrze, trudno, e, nawet z bliskiej odległości zobaczyć, co się dzieje w środku. Duster równie fajnie wygląda od tyłu. Spójrzcie na te charakterystyczne światła z plusami, a nie z X-ami. Duże logo Daci, żeby nie pomylić z inną marką. Duster, plastik po-, powlekany chromem, również youtuberzy, zwracam na to uwagę. Oczywiście dane kontaktowe. E, bardzo mi się podoba ten kolor na, e, podkładce reklamowej. Bagażnik. Podstawowy bagażnik czterysta czterdzieści pięć decymetrów sześciennych. Po złożeniu oparć tylnej kanapy możemy uzyskać ponad, ponad około tysiąc pięćset centymetrów sześciennych przestrzeni bagażowej. To dosyć dużo. Możemy, możecie śmiało jechać na wakacje, nawet z dwójką dzieci, a wyjazdy weekendowe na grzyby, na ryby, na działkę myślę, że nie stanowią, nie stanowiłyby żadnej przeszkody.
Kolejną rzeczą, o której zazwyczaj zapominam mówić, to zaczepy do ciągnięcia liną albo po to, żeby być ciągniętym. W Dusterze nie znajdziemy zaczepów wkręcanych, schowanych gdzieś tam w bagażniku. One są na stałe zamontowane do konstrukcji nadwozia. Pod tą zaślepką jest zaczep tylny, zaczep przedni jest z lewej strony na dole pod zderzakiem. One są na stałe zamontowane, także nie szukajcie w razie sytuacji awaryjnych tych zaczepów gdzieś w bagażniku. Wersja Essential jest to jedna z podstawowych wersji wyposażenia, także nie znajdziemy tutaj fajerwerków stylistycznych. Zwróćcie uwagę, te klamki w tej wersji są czarne. Również plastik jest dwukolorowy. Podłokietnik jest plastikowy, tutaj nie ma elementów chromowanych. Jaka jest zaleta? Nie, najpierw jaka jest wada? No jest plastik. Jest wada. Jaka zaleta? Łatwo to umyć i wyczyścić. Ale znajdziemy tutaj równie fajną kierownicę o odpowiedniej grubości, czteroramienną z elementami plastiku powlekanego chromem lub też plastiku w kolorze chromu, sterowanie komputerem pokładowym, sterowanie ogranicznikiem, prosto i logicznie, tak jak w każdej Dacii. Radio. Jeżeli jest radio Daci, to jest ono zawsze z Bluetoothem, zestawem głośno mówiącym. Można podpiąć telefon, można rozmawiać przez wewnętrzne głośniki. Co więcej, pod tą zaślepką znajduje się ładowanie U S B. Jest dostępny w gamie akcesoriów Daci dedykowany ku temu uchwyt i on całkiem fajnie się sprawdza. Tutaj blisko prawej dłoni możemy używać smartfona. Pod kierownicą z prawej strony mamy joystick do sterowania radiem, do odbioru połączeń telefonicznych oraz ich zakończenia. Niezmiernie podobają mi się te przyciski w stylu retro, czyli centralny zamek, światła awaryjne, tryb eko oraz ulubiona funkcja kierowców stop start. Możemy tą funkcję wyłączyć tym przyciskiem. Klimatyzacja, w tej wersji jest to klimatyzacja manualna, kierunek nawiewu, siłę, siła nawiewu, strumień zimnego lub ciepłego powietrza. Sześciobiegowa skrzynia biegów z krótkimi przełożeniami osiągamy całkiem fajną dynamikę jazdy. Bez elementów ozdobnych, taka surowa, męska. Chciałbym jeszcze pokazać Wam rzecz, która równie niezmiennie mi się podoba. Patrzcie.
I te wskazówki jak w samochodach sportowych. Taki mały smaczek. Kilka słów o ofercie. Dustera z silnikiem jeden trzy sto trzydziestokonnego T C E turbo doładowaną benzynę w wersji Essential w lakierze metalizowanym. Katalogowo możecie kupić w granicach sześćdziesięciu dwóch tysięcy złotych. Oczywiście dla Was, dla youtuberów dajemy lepsze ceny, kosimy konkurencję. Za ile sprzedamy? Tajemnica handlowa. Dzwońcie do nas, do mnie albo do Maćka, albo do Maćka, albo do mnie. Na telefony komórkowe, piszcie maile, jakkolwiek kontaktujcie się z nami. Pozostaje mi się pożegnać. Dziękuję za oglądanie, dziękuję za lajki, za subskrypcje. Życzę dużo zdrowia i do zobaczenia w następnych produkcjach.